Witam serdecznie. W tym filmie zabiorę Was na słoneczne Bahamy, gdzie sprawdzimy, czy ten raj jest naprawdę taki piękny, jak wszyscy go reklamują. Bahamy to wyspiarskie państwo na Oceanie Atlantyckim, składające się z siedmiuset wysp, z których tylko dwadzieścia sześć jest zamieszkałych. Ale zanim przejdziesz do oglądania dalszej części tego materiału, zapraszam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę dla zasięgu. A jeśli jednak po obejrzeniu tego materiału stwierdzisz, że jest on dla Ciebie pomocny lub po prostu się spodobał, możesz zostawić mi wirtualną kawę lub zostać patronem kanału na dłużej. Bahamy to przepiękne państwo wyspiarskie ze stolicą w Nassau, do której to właśnie przybijam statkiem wycieczkowym, o którym nagrałem osobny film. Jeżeli jeszcze nie masz za sobą jego obejrzenia, to serdecznie polecam to nadrobić. Bahamy potrafią przyciągnąć do siebie turystów dzięki niezwykłym plażom i nieskazitelnie czystej wodzie, która uznawana jest za najczystszą na świecie, a jej przejrzystość miejscami dochodzi nawet do sześćdziesięciu metrów. Ale także słyną z przepięknej pogody, gdyż na Bahamach średnio przez trzysta piętnaście dni w roku świeci słońce. Z uwagi na niewielką odległość od wybrzeży U S A, to miejsce jest częstą destynacją wakacyjną amerykańskich turystów, którzy zostawiają swoje dolary w tutejszych kasynach. Walutą Bahamów jest dolar bahamski, jednak w miejscowościach, do których zawijają statki wycieczkowe, bez problemu zapłacimy wszędzie dolarami amerykańskimi, o ile nie oddalimy się zbytnio od brzegu. Populacja Bahamów wynosi nieco ponad trzysta siedemdziesiąt tysięcy osób, z czego ponad dziewięćdziesiąt procent stanowią przybysze z Afryki, którzy zostali przywiezieni tutaj przez kolonizatorów na lokalne plantacje. Obecnie główną gałęzią gospodarki jest turystyka, w której pracuje aż sześćdziesiąt sześć procent ludności i generuje ona połowę P K B. Jest to trzeci najbogatszy kraj Ameryki po Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Witam serdecznie. W tym odcinku witam Was ze słonecznych Bahamów. Zobaczymy, czy jest tutaj taki raj, jak wszyscy mówią. Oczywiście przypłynąłem tutaj statkiem, który stoi gdzieś tam z tyłu, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak zorganizować sobie taki rejs, to zapraszam na odcinek właśnie o rejsie po Karaibach, który znajduje się na tym kanale. A dzisiaj opowiem Wam wyłącznie o archipelagu Bahamów. Zapraszam na film.
Na Bahamach obowiązuje ruch lewostronny. Jako że jest to kraj byłej kolonii angielskiej, niepodległość uzyskał dopiero w siedemdziesiątym trzecim roku, ale zostały tutaj takie po prostu naleciałości, więc muszą sobie chyba tutaj importować samochody z Europy, pomimo że do Miami stąd jest bardzo blisko. Karaiby przede wszystkim słyną z rumu. Oczywiście ten zacny trunek piratów był tutaj produkowany na potęgę i robi się go po dziś dzień. I takie stare destylarnie jak ta Johna Wetlingsa z tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku nadal są czynne. Dziś są atrakcją turystyczną, można sobie tutaj wejść na degustację, pozwiedzać, więc nie polecam wykupywać wycieczki prosto ze statku, tylko wybrać się tutaj właśnie samemu, bo naprawdę od portu jest to tylko kilka kroków. Widzę, że po terenie destylarni można sobie pochodzić za free. Jest tutaj studnia, z której kiedyś czerpano wodę. Tutaj pewnie jakieś urządzenie do mielenia tej trzciny cukrowej i beczki z rumem. O! I tu jeszcze wszystko widzę, że działa. Czuć rum, więc cały czas go tutaj produkują. Więc zaraz może coś spróbuję. A tak wygląda bahamski cmentarz anglikański. I tutaj nie ma żadnych dziwnych nazwisk, to wszystko jest takie angielsko brzmiące. Pochówki widać, że i takie stare, ponad stuletnie, i współczesne pomiędzy tym. Zero kwiatów, zero zniczy, zero jakiegokolwiek plastiku. O ile centrum przy morzu jest no ładnie zrobione, to wszystko widać jest pod turystę, pięknie odmalowane, jak w jakimś takim westernie. Tak już jak odejdziemy jakiś kilometr od morza, robi się troszkę inny krajobraz. I pomimo, że jest to trzeci najbogatszy kraj obu Ameryk, tak widać, że z tego bogactwa to chyba czerpie dochody niewielka część społeczeństwa, no bo tutaj już jest dość biednie. Wraki samochodów, nie każdy tutaj zarabia na tych turystach albo na tym sektorze finansowo-usługowym. Widać, że jest tutaj sporo takich starych, kolonialnych, zabytkowych willi, pewnie po angielskich. No ale większość z nich, jak już odejdziemy od morza, jest właśnie w zrujnowanym stanie. Więc tutaj afroinżynierzy, którzy są potomkami byłych niewolników, no doprowadzili do takiego stanu. Zresztą taki obraz widziałem już w wielu byłych koloniach właśnie europejskich, czy to w Afryce, w Azji.
I wszędzie wygląda to właśnie podobnie. Dostali po prostu rezydencje, fabryki, technologie, no i doprowadzili to do ruiny w wielu przypadkach. Na wyspie znajduje się też kilka zabytkowych angielskich fortów. Teraz idziemy do fortu Charlotte. No one wszystkie są podobne, ale jeden można tutaj zdecydować się właśnie odwiedzić, zobaczyć w środku, jak on wygląda. Jakby było mało atrakcji, tak mamy tutaj jeszcze piękne, wesołe miasteczko. Nocą na pewno tutaj jest kolorowo i głośno. I ewidentnie widać, że najwyższe budynki w mieście to statki wycieczkowe. Nie ma tutaj żadnych wieżowców, więc pomimo, że jest to stolica archipelagu Bahamów, tak, no taki jest tutaj prowincjonalny klimat, można powiedzieć. Wstęp do fortu kosztuje pięć dolarów. Ogólnie na Bahamach płaci się dolarami amerykańskimi, pomimo że mają własną walutę, dolar bahamski, który stoi jeden do jeden z dolarem amerykańskim. I co mi się podoba, to w tych fortach nie ma ludzi, dlatego że chyba większość tych resortowych turystów ze statków wybiera sobie jakieś wycieczki na plażing, żeby sobie leżeć. Tak więc tutaj jesteśmy całkowicie sami. No i okazało się, że fort w środku nie jest pusty, tylko jest tutaj jakaś ekspozycja po prostu dotycząca historii tego miejsca. Można sobie zejść do podziemi, tu przynajmniej nie wieje. Tutaj była zbrojownia w tym miejscu, magazyn rumu. I to wszystko jest widać wykute tutaj po prostu w skale akurat ten poziom, którym teraz się poruszamy. No i tutaj fort oczywiście ma własną studnię, żeby mieć niezależne źródło wody w razie jakiegoś oblężenia. Ale jak to wszystko pod Amerykanów, to musi być dobrze zabezpieczone i zakratowane. No ale studnia jest głęboka. Armaty. Tak więc tutaj są jeszcze kółeczka na lawecie. No i na dole taka mała szyna, więc armatę można było obracać i dodatkowo jeszcze przesuwać do przodu, do tyłu, żeby ją właśnie załadować na tej lawecie metalowej. No, super stan, naprawdę. I ku mojemu zaskoczeniu znalazłem tutaj napis, którego w życiu bym się nie spodziewał, wykonany przez Polaków, ale nie przez turystów, tylko przez polskich emigrantów. A, czyli być może Adam Danidowski, L emigrantów polskich było tu dziewiętnasty, dalej jest nieczytelne, prawdopodobnie jest to miesiąc, tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku. Jest tutaj też mnóstwo różnych napisów, które zostały właśnie wyryte tutaj na przestrzeni setek lat. Widać, że w forcie znajdowało się też więzienie, no ale niestety ta część nie jest udostępniona do zwiedzania, no szkoda.
I oto jak wyglądają plaże na Bahamach. Oczywiście jest to plaża miejska tuż przy porcie, więc pewnie nie jest ona najpiękniejsza. Gdyby udać się tutaj na mniejsze wyspy albo gdzieś po prostu dalej od tej stolicy, to myślę, że te widoki byłyby już takie typowo rajskie, bajkowe, książkowe. Jest tutaj dużo barów, dużo jakichś sklepów z pamiątkami, ale no niestety nigdzie nie ma cen, więc nie dowiemy się tutaj, ile kosztuje piwo. Trzeba wszędzie wchodzić, pytać, ile kosztują te właśnie ręczniki, pamiątki. I jak chodzi o te pamiątki, no to większość ma metkę Made in India, Turcja albo Peru. Tak więc oni tutaj raczej niewiele wytwarzają swojego. Może jakieś właśnie rękodzieło drewniane albo muszelki, ale tak to wszystko jest produkowane gdzieś na świecie, więc jakoś nie widzę tutaj oryginalnych po prostu rzeczy. Jedną z największych atrakcji Bahamów jest wyspa świń, gdzie można popływać w ich towarzystwie. Wycieczki do tego miejsca są oferowane wprost ze statku w cenie dwustu sześćdziesięciu dolarów od osoby. Ale jeżeli zejdziemy sobie na ląd samodzielnie u lokalnych agentów turystycznych, rejs na tę wyspę kupimy za połowę tej kwoty. Mnie jednak szkoda dnia na te instagramowe atrakcje i wolę poznać lokalne zakamarki stolicy Bahamów. Większość ludzi gnieździ się na plaży tuż przy statkach. No i w sumie jak odejdziemy sobie stąd, tak jest całkiem pusto, nie? I tych turystów nie widać, pomimo że na pewno zeszło tutaj na ląd jakieś dziesięć tysięcy ludzi dzisiaj, bo tych statków jest tutaj sześć. No. Dziś wieje bardzo silny wiatr, więc dużo tych straganów jest zamkniętych. On po prostu tutaj wszystko porywa. Ale są właśnie takie bary plażowe, można napić się rumu z widokiem na właśnie tą niebieską wodę. Bardzo przyjemnie. O, i tu wreszcie mamy jakieś ceny. Woda z kokosa od pięciu dolarów w górę. Jakiś hamburger sześć do dziesięciu dolców. No czyli jest taniej jak w U S A tutaj ewidentnie. Centrum przy dzielnicy portowej przypomina luksusowy kurort. Tutaj są naprawdę eleganckie hotele, luksusowy taki po prostu resort. No ale to jest tylko skrawek tego miasta. Tutaj, gdzie docierają właśnie wszyscy turyści ze statków. A już jak odejdziemy troszkę dalej, to zaczyna się taki inny obraz.
Na Bahamach znajdziemy mnóstwo banków. Tutaj w zasadzie na każdym kroku w tych starych rezydencjach albo w jakichś nowoczesnych budynkach jest siedziba jakiegoś banku o nic nie mówiącej mi nazwie. A to dlatego, że Bahamy uznawane są za raj podatkowy. Tutaj właśnie wiele osób, które prowadzi jakieś ciemne interesy, czy te wszystkie biznesy narkotykowe, mają właśnie konta albo na Bahamach, albo na Kajmanach. Dlatego, że tutaj jest respektowana tajemnica bankowa i te mocarstwa światowe, które chciałyby się dobrać do pieniędzy swych podatników, nie mają tutaj wglądu. Nassau nosiła wcześniej miano Charlestown. Miasto zostało w tysiąc sześćset osiemdziesiątym czwartym roku zniszczone przez Hiszpanów. Następnie w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym odbudowane i przemianowane właśnie na Nassau. I ta nazwa została z nami do dzisiaj. O władzę w tych rejonach rywalizowała Francja, Hiszpania oraz Wielka Brytania. Niestety w tysiąc siedemset piątym roku miasto zostało doszczętnie zniszczone oraz splądrowane przez wojska francusko-hiszpańskie i pozostawione na pastwę losu. Wyspa stała się więc siedliskiem wszelkiej maści piratów, często nazywana przez nich Wyspą Wolności. Jeżeli oglądaliście filmy Piraci z Karaibów, to opowiadają one po części historie związane z tym rejonem. I właśnie tutaj nagrywano część scen do tych filmów. Dziś zaś możemy tu odwiedzić muzeum poświęcone piratom. Kolejnym magnesem, który przyciąga turystów na Bahamy, są kasyna. Hazard jest tutaj legalny, a największe kasyno Atlantis Bahama jest zarazem ekskluzywnym hotelem i parkiem rozrywki. Najbardziej popularnym fortem w Nassau jest zamek Fincastle. I tutaj prowadzi taki właśnie wąwóz wykuty, widać skalę ręką człowieka. Pewnie budulec stąd posłużył na zbudowanie tego fortu. I są tutaj właśnie schody, wodospad, całkiem ciekawy klimat. I wejść pod sam fort można sobie tutaj za free. Płacimy bilet wstępu dopiero do wnętrza fortu. Do fortu prowadzą schody wybudowane dla królowej Wiktorii. Jest tutaj sześćdziesiąt sześć schodków wybudowanych w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Panuje tutaj bardzo fajny mikroklimat, bo ta spadająca woda orzeźwia tutaj wszystkich przechodzących właśnie tymi schodami. Bahamy to też niesamowita historia. Pierwszym Europejczykiem, który dotarł na tą wyspę, był oczywiście Krzysztof Kolumb w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku. Później te wyspy przechodziły z rąk do rąk między Anglikami, Francuzami i Hiszpanami, by dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku uzyskać niepodległość. Ale po dziś dzień archipelag Bahamów należy do wspólnoty Commonwealthu, czyli uznaje zwierzchnictwo króla Anglii.
Oczywiście czymże byłyby Karaiby, gdyby nie spróbować lokalnych piw. Na Bahamach mamy piwo Kalik, tutaj właśnie lokalny smak. Piwo w takim miejscowym barze kosztuje pięć dolarów, czyli bardzo dużo, bo to jest małe piwo, jakieś zero chyba trzydzieści trzy albo dwadzieścia pięć nawet. A to i tak jest taniej niż na plaży, bo tam widziałem promo za trzy takie piwa żądali dwadzieścia dolców. Ale jak tutaj powiedziała sklepowa, można sobie pić na ulicy. Jest to tutaj legalne, więc można sobie też pochodzić właśnie z tym browarem, ale na plażach w większości widziałem jest zakaz wnoszenia butelek. Ale widzę, że w sklepie monopolowym można sobie kupić też sztuczne włosy. Zajrzałem do lokalnego sklepu i zobaczcie na to. Po prostu u nas wydawano miliony złotych na jakieś tam szczypawki, a tutaj syrop sosnowy zabija tego niezniszczalnego wirusa w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięciu procent skuteczności, a kosztuje tylko cztery dolary. Tak więc no naprawdę opłaca się. Jak będzie kolejna srandemia, to będę to chyba importował. A i mało tego, można tym czyścić kible jeszcze z tego, co tu jest napisane. Jako że Bahamy należą do wspólnoty Commonwealthu, nie potrzebujemy tutaj wizy. Polacy mogą przebywać na terenie archipelagu przez dziewięćdziesiąt dni. Wystarczy ważny paszport. Jako że ja dzisiaj schodziłem ze statku wycieczkowego, nie trzeba było tutaj w zasadzie nic pokazywać. Nie było żadnej kontroli granicznej. Też mnie to dziwi, no ale po prostu można wejść jak do siebie i tyle. Nikt o nic nie pytał. Archipelag Bahamów znany jest też z wolności finansowej. Nie ma tutaj podatku dochodowego, nie ma podatku od transakcji międzynarodowych, więc dlatego tutaj ulokowanych jest czterysta banków, mnóstwo towarzystw ubezpieczeniowych, no i jest to centrum ciemnych interesów z całego świata. Więc jeżeli macie jakieś lewe pieniądze i nie wiecie, gdzie je schować przed polskim fiskusem, to to będzie idealne miejsce właśnie, żeby to zrobić. Jeszcze jako ciekawostkę dodam, że wiele statków, które pływają po Bałtyku, również te polskie, pływają właśnie pod banderą Bahamów, dlatego że to się opłaca, gdyż tutaj nie płaci się podatków. Widać, że tutaj wszyscy są bardzo wyluzowani i ich takie hasło tutaj widniejące na wielu właśnie chociażby pamiątkach to no problem, nie? Tak więc żyją tu sobie chyba bezproblemowo. Jest taki luz blues. Są bardzo wyluzowani. No i wszędzie jest głośno, gra muzyka tutaj na w opór po prostu, no też nie mogę wam tego wszystkiego jak gdyby puścić, bo zaraz YouTube by zbanował za utwory, bo jest wiele utworów takich no popowych, amerykańskich. No ale jest, jest głośno, nie? Także to jest ich taki koloryt. Jeżeli chodzi o ceny pamiątek, to jest tutaj dużo drożej niż w Miami, więc to mnie akurat dziwi. No ale Bahamy są uznawane jako trzeci najbogatszy kraj obu Ameryk, więc na tle tych wysp karaibskich no to wypadają jako bardzo bogaty kraj. Że tuż przy zejściu ze statków znajduje się taki karaibski market. Tutaj jest mnóstwo po prostu straganów wszelkiej maści pamiątkami, ale tak jak już mówiłem, no mało bardzo mają swoich produktów. Niektórzy widać, że coś tam rzeźbią z drewna. No i w zasadzie to jest wszystko. Reszta to jest produkcja międzynarodowa, tylko z doszytą jakąś metką czy napisem Bahamy i tyle. Za tym miejscem przy samym zejściu ze statków nikt tutaj nie zaczepia, ludzie są bardzo mili, przyjaźni, po prostu krzyczą cześć i to wszystko. A tutaj sprzedawcy są właśnie tacy trochę nachalni, tak samo rano taksówkarze mocno tutaj się upominali ze swoimi usługami, ale po prostu teraz jest tyle turystów, że każdy już chyba swojego klienta znalazł. Są już godziny popołudniowe i właśnie tłumy wracają na swoje statki. Tak wygląda okolica portu. No to wszystko zostało zbudowane w takim cukierkowym stylu kolorowym. Widać, że ewidentnie pod turystę. No być może nawiązuje to do takiej tradycyjnej zabudowy karaibskiej, no ale widać, że to wszystko jest takie nowe, plastikowe. Ale jak się właśnie przejdziemy gdzieś tam dalej, to są takie domki pojedyncze, tylko no już nie są tak kolorowe, bo to wszystko wyblakło. Więc wszyscy ci turyści tłoczą się w jednym miejscu. Wystarczy pójść no pół kilometra dalej od tego portu i naprawdę jest przyjemnie, spokojnie, jest cicho. A to tak nie wiem, czy boją się ci Amerykanie po prostu gdzieś tam wychodzić, że coś ich tu złego spotka. Na pozwiedzanie stolicy Bahamów spokojnie wystarczy jeden dzień. Statek tutaj zatrzymuje się akurat nasz od godziny siódmej trzydzieści do godziny piętnastej trzydzieści. No i w zasadzie jest już godzina czternasta. Udało się obejść tutaj wszystko, co ciekawe w samej stolicy. To wszystko znajduje się w promieniu tak do dwóch kilometrów od portu, więc spokojnie można to zrobić na nogach. Nie trzeba tutaj wynajmować żadnych taksówek, przewodników. Wystarczy sobie pobrać mapę offline. Jest tutaj też mnóstwo punktów z darmowym Wi-Fi, więc spokojnie złapiemy internet. Nie ma się czego bać, tylko po prostu ruszać w miasto. Jest tutaj naprawdę bardzo bezpiecznie. Zero cen. Jest tutaj mnóstwo tych barów, ale to wszystko jest takie sztuczne pod turystę. Lepiej sobie wyjść dalej i po prostu pójść do lokalnego. Poza tym nie ma tutaj nigdzie ceny. W zasadzie idziesz w ciemno. No ale Amerykanie się nie targują, oni ich tutaj mocno rozpuścili.
Uwielbiają też dawać napiwki, więc wszyscy są przyzwyczajeni, że tak to się ma odbywać. Jeden dzień to zdecydowanie za mało, aby poznać całą wyspę, ale wystarczająco, aby zobaczyć główne punkty małej stolicy. Ja tymczasem wracam na statek i ruszamy na Jamajkę. Dziękuję za dotrwanie do końca filmu. Możesz teraz podzielić się swoimi wrażeniami w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!